Azotki berylowców, czyli metali grupy drugiej, powstają w trakcie ogrzewania tych metali w atmosferze azotu. Są to związki o budowie jonowej składających się z kationów metali i anionów azotkowych N3-. W wyniku spalania magnezu w powietrzu powstają dwa związki o stałym stanie skupienia. Tlenek magnezu i azotek magnezu. Te reakcje można opisać równaniami. Azotek magnezu reaguje z wodą zgodnie z poniższym równaniem. Uzupełnij tabelę, uwzględniając stałą Avogadra i napisz, ile kationów magnezu i anionów azotkowych znajduje się w jednym molu azotku magnezu. Ok, no to jeżeli by się Wam zapomniało, to w tablicach na stronie 20 mamy stałą Avogadro. Zatem my tu mamy Na 6,02 w uproszczeniu razy 10 do 23. I teraz mamy mieć tutaj azotek magnezu, czyli mowa o tym związku, w którym mamy Mg3, czyli mamy tutaj 3 razy to będzie mieć 18,07 razy 10 do 23. I mamy tutaj dwa azoty, czyli to razy 2. I to tyle.